Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem pawlinson96 i witam was z mojego statku. Jest to oczywiście kolejny świat, jaki, no, czyli już dziewiąty świat starych do zwiedzania, no i tak. Ja oczywiście zbudowałem sobie statek, już nie pamiętam, jak ten statek zbudowałem, ważne, że jest statek i tak, cały survival kręcił się wokół tego statku. Czyli po prostu sobie wszędzie chodziłem, no, tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś, ale główny punkt spawnu był prawdopodobnie na statku, ale już nie pamiętam. Mogę już trochę się mylić, już nie pamiętać dokładnie, bo to już dawno było też. Tak, świat się nazywa tak jak w intrze oczywiście, czyli 4 lutego 2017, dlatego że reszta oczywiście nazwy się nie zmieściła. No i tak, oczywiście został dokładnie w tych dniach utworzonych, czyli 4 lutego 2017. No i tak, oczywiście wiadomo, w intrze to jest napisane, więc raczej nie musiałem tego mówić, ale dobra. No i tak, prezentuję w takim razie statek, tu mamy oczywiście mostek, czy tam jakkolwiek to się nazywa. Ster, nie pamiętam, z czego miał być zrobiony, ale raczej ciężko było cokolwiek dobrać na ster, doniczka podobno w najnowszych wersjach, bo da się ją stawiać na płotku. W tej wersji jeszcze się nie dało prawdopodobnie, więc i teraz jeszcze też się nie da w tej wersji, którą mam aktualnie. No i tak, tak wygląda statek. Mamy, no, wszystko możemy pozwiedzać sobie, oczywiście akurat jest noc teraz, więc o, mamy akurat nów, czyli całkowite zasłonięcie księżyca przez ziemię. No i tak, oczywiście, no, tak wygląda, tak się prezentuje bocianie gniazdo, z którego możemy sobie obserwować, jak widzicie, nie ma żadnej flagi, więc trochę, no trochę lipa, że nie ma żadnej flagi, ale dobra, to był jeszcze wczesny survival. No i tak, tak się prezentuje cały świat, no, znaczy cała głębia oceanu, nic tam nie ma, no bo w końcu to nie była jakaś najnowsza wersja, tylko stara wersja, więc oczywiste, że nic ciekawego na oceanie nie ma. Oprócz mojego statku, który tu jest i czasami kałamarnice, które sobie przepływają. No i tak, tu mam oczywiście sypialnię.
O, jak widzicie, robiłem pierwszy raz, zastosowałem motyw otwartego okna, jak widać. No i to bardzo pięknie się prezentuje. Wygląda, jakby okno było rzeczywiście otwarte. Tylko to, no tak, dosłownie, na serio. Jakby je zamknąć, to oczywiście się by połączyło z tym i wtedy byłoby zamknięte, więc wiadomo. Tu mamy oczywiście możliwość wyskoczenia przez okno sobie z kajuty. Można sobie, o, tu się coś przepala już, o, jedzonko, żebym mógł prezentować świat. Dobra, pójdziemy spać w takim razie, a czemuż by nie? Żeby był dzionek. No i żeby móc sobie podziwiać. Tam, jak widzicie, zbudowałem jakiś dom chyba, czy tam próbowałem zbudować jakiś dom podczepiony do góry, bo tam kawałek takiej fajnej struktury no, był w powietrzu, więc chciałem to właśnie jakoś fajnie sobie przerobić. No i nawet wygląda to chyba jak... Chociaż już nie pamiętam, jak to przerobiłem właściwie. Będę musiał się temu przyjrzeć, a więc w takim razie idziemy. Dobra, co jeszcze mamy tutaj? Tu mamy kajutę numer 2, w której oczywiście jest jakiś tam magazyn. Ile ja diaksów? Ja chyba byłem bogaty. No co ja gadam? Oglądałem kiedyś, czy tam niedawno, całkiem niedawno, jeden z odcinków TGM'ego i on miał jeszcze więcej diaksów, więc raczej to, no, taka ilość diaksów to jest nic w porównaniu z jego ilością. Na najnowszym, że tak powiem, Snapcrafcie. Dobra, ale więc tak. Dobra, co mamy tutaj? Tutaj mamy oczywiście zejście pod pokład, jak widzicie, czy tam do ładowni. I tak, pod pokładem mamy farmę kurczaków. Dużą farmę kurczaków. Mogą trochę też lagować, ale co mnie tam. Tu mamy trochę piasku, no, nic więcej tu nie ma, bo ja tu oczywiście całe przekopywałem podczas budowy statku. Tak, oczywiście są takie okienka, żeby woda się nie wlała do środka, to są bardzo małe te okienka. Teraz prawdopodobnie na 1.13 czy tam na nowszych wersjach to by się przelała chyba przez taką dziurę. Więc bym musiał okna z czegoś innego zrobić. Z trapdora chyba prawdopodobnie by się dało, czyli z włazów. Tak, tu mamy oczywiście drzwi żelazne, bo że one niby, nie wiem, na przykład no, zepsuły się i są po prostu odstawione gdzieś na bok. No i tak wygląda, tak się prezentuje całe wnętrze statku. Oczywiście można wyjść też po drabince tutaj. No i tak. No to pozwiedzamy w takim razie dalej. To jest krótki świat, tak więc będę go prezentował na jednym świecie. Znaczy na jednym odcinku, nie na 50. No i tak, tutaj łódka by mi się przydała prawdopodobnie, żeby się dostać dalej, bo tam niestety... Albo popłynę sobie w spław. Aha, nie enchantowałem nic na tym świecie, czyli to był taki tymczasowy świat, bardzo krótki. Dobra, mamy w ogóle jakieś drewno. Wystarczyłoby drewno i wtedy sobie sam skraftuję łódkę. Bez problemu. Zrobimy... A, nie skraftuję sobie, bo chyba różne są łódki. No właśnie, nie skraftuję, dlatego że są, no, różne rodzaje łódek. Dobra, no to fajnie. Istnieje taka jedna sztuczka na zrobienie łódki. Zaraz wam ją zaprezentuję. Gotowe. Mamy łódkę, możemy sobie płynąć.
Bo na piechotę to by bardzo długo zajęło, dlatego że nie mam zenchatowanych butów na szybkie przemieszczanie się po wodzie. No i tak. Tutaj oczywiście mamy farmy. Muszą być na brzegu, a nie na statku, bo na statku nie ma bieżącej wody, do której mogłyby mieć dostęp. Wiadomo, można by sobie zrobić źródełka wody na statku, ale popatrzcie, jak ten statek fajnie wygląda. Tam oczywiście jest jeszcze farma trzciny cukrowej, której nie skomentowałem, ale na pewno widzieliście już. No, można sobie zdjęcie nawet by zrobić, albo po prostu do miniatury sobie wyhaczę. Tutaj mamy oczywiście farmę krów. Jak zwykle, jak widzicie, ja już w zabudowach to robiłem, żeby po prostu nie uciekały mi przez płot. Bo czasami przechodziły przez płot, jak widzicie, więc ja zrobiłem taki, no, nowoczesny styl. Tutaj mamy chyba grzyby prawdopodobnie. O, farma grzybów. O, już rozwaliłem przez przypadek grzyba. O, jak widzicie, tutaj sobie rozrastały się grzyby i to, no, farmę grzybów sobie miałem. No bo jak się tyle dni żegluje po morzu, no to oczywiste, że można chcieć w końcu. No, znaczy inaczej. Jak się tyle żegluje po morzu, czy tam po oceanie, no to wtedy, no, to może być jedyne pożywienie na statku, więc wystarczy tylko miski mieć i, no, i grzyby i po prostu można sobie, no, mieć zupy przepyszne jakieś tam. Tu mamy kolejną farmę, farma obsydianu, tutaj jest, tu się wiadra lawy wsadza i się kopie obsydian. Tutaj jest oczywiście źródło wody, jak widzicie, farmy też już celowałem. Tu mamy jakąś kolejną, a nie, to jest właśnie ta sama. Farma grzybów, dobra, fajnie, ja to budowałem takie kloce, normalnie z cobblestone'a zbudowałem, dobra, tu chyba nic więcej nie ma. A tu coś jest jak, a nie, tu jakaś woda, dobra, nieważne. No to w takim razie płyniemy tam, bo tam chyba jest tam. No i oczywiście róże, które fajnie też klimat taki mają. No tak, oczywiście wszędzie musiałem poznajdywać je najpierw, żeby je tutaj zamontować tam, dobra. Co tu jeszcze mamy? A, jakimś dirtem oznaczyłem sobie kierunek najwyraźniej. A tu mamy jakiś domek w powietrzu. Zamontowany na jakimś tym. Na jakimś podnośniku albo na dźwigu jakimś. Więc zobaczmy w takim razie ten domek. Na pewno czekacie na to, aż zobaczymy, co tam jest. No, jakieś schody tutaj są prowizoryczne. No to idziemy. O, tutaj już są, znaczy inaczej, tam były mini, mini prowizoryczne, a tu się bardziej prowizorycznie zrobiły. Trzeba wskakiwać. Tu mamy, o, fajny domek. O, zobaczcie. Ciasny bardzo, mamy dynię oczywiście jako oświetlenie. No i jakieś tam rzeczy, no i fajnie, wszystko pięknie, no nie? Piękne widoki na cały świat. No i to tyle. Nic więcej tu nie ma chyba. To chyba jakiś roboczy domek z tego, co widzę, bo jest on do jakiegoś dźwigu przyczepiony.
Jak widzicie, ten dźwig trzyma ten domek, rzeczywiście taka struktura mniej więcej się chyba, znaczy nie, struktura w powietrzu się wygenerowała, oczywiście jakaś pusta, no z kamienia wszystko było, no jak kamień taki w powietrzu był, no tu kamień, no wszędzie był stone, więc ja to całe oczywiście przekopałem, no i zrobiłem sobie domek z tego, a tam na górze, żeby nie było to fikcyjne, że wisi sobie w powietrzu, no to oczywiście dobudowałem taki jakby ramię od dźwigu, że niby tu jest dźwig i on to trzyma w powietrzu. Taka jakby klateczka albo coś, nie wiem. Jak się wam podoba, to możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, tak jak i pod każdym innym filmem, no i tak. I to było na, no i to chyba na tyle, ja już tu chyba więcej nic nie, no. I tu można sobie oczywiście fajnie wykonywać skoki, że tak powiem, skoki do wody, no i sobie korzystać z życia, no nie? Ale dobra. Ja myślę, że tu chyba nic więcej nie ma. Na jolo sobie można skakać, zawsze się przeżyje, jeśli się trafi do wody. No i to tyle. A to już, no, widzicie, jak długo się płynie. Dlatego łódkę sobie zamówiłem. No i to wszystko, nic tu więcej nie ma. Mało rzeczy ja tu budowałem, nawet do Netheru chyba nie wchodziłem. Chociaż tego nie sprawdzę teraz, bo ja nie pamiętam nawet, czy miałem inny nick, czy taki sam. Bo raczej postępów raczej wtedy jeszcze nie było, to były wtedy osiągnięcia, więc to... Na pewno po diamenty schodziłem, to na 100% jestem pewien, ale... Czy byłem w Netherze, czy byłem w Endzie, to już niestety pozostanie tajemnicą. Tutaj można prawdopodobnie gdzieś zejść, ale chyba nie tutaj. Nie, tu nic ciekawego nie ma, dobra. Ja myślałem, że ja więcej tu robiłem, ale widzę, że nie. Ja nie wiem, gdzie do kopalni schodziłem, więc to trochę... No, trochę lipa, ale dobra. O, patrzcie, jakiś domek. Piękny dom. No, znaczy z daleka to trochę nie wygląda jak dom, tylko jakiś kawałek kloca, który jest trochę drewna ma, trochę kamienia i... No i oparty o schodki jeszcze dodatkowo. No nawet spód chyba przerobiłem tego domku kawałek, z tego co widzę. No dobra. Bardziej mi się podoba ten statek już, jeśli miałbym wybierać pomiędzy brzydkim projektem a brzydszym projektem. No nie wiem, może komuś się podoba, więc dobra, więc może jest, no, przeciętny gdzieś tak, ale dobra. To nie wygląda wcale tak pięknie. Dzisiaj to pewnie bym jeszcze bardziej to poprawił, ale dobra. Ja już na tym świecie nie gram, bo skończyłem grę. A więc tak, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i to był ostatni świat, jeśli chodzi o serię światów z 1.10.2. Następne światy nie wiem, czy znajdę, bo ciężko mi znaleźć te światy, jeśli chodzi o wersję 1.11, ale może jeden świat albo dwa będą takie, które będą z wersji 1.11.2. No nie wiem, czy to wszystkie, które planowałem pokazać, to oczywiście są, no, że tak powiem, no, pokazane, tak więc już więcej nie mam w planach pokazywać, no chyba, żebym jeszcze pokazał świat, na którym, na którym opierał się mój kanał na samym początku, od którego tak naprawdę się wszystko zaczęło. No i to tyle. Jeszcze raz, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków, na razie, cześć, pa, no i pozdrawiam.